Hejo, z tej strony FairStone i witam was w pierwszym odcinku serii Minecraft Tricks and Tips. Ta seria, mam nadzieję, że wam się spodoba, ale będzie miała taki jeden problem. Zanim zacznę ten odcinek, chciałem wam powiedzieć, że odcinki z tej serii będą dosyć rzadkie. Z tegoż to powodu, że nie będę pokazywał tych wszystkich trików, które pokazują inni, tylko będę pokazywał triki, które sam odkryłem, bądź też zrobiłem, <laughs> czy tam coś takiego, nie wiem, co, nie wiem jak to powiedzieć. I tak, tak jak już wcześniej zapowiadałem, na moim kanale miał się pojawić film z komendą na teleportację do Netheru. Nie jest to żadna modyfikacja, to jest po prostu taki, no takie coś. <laughs> Więc tutaj już biorę itemki specjalne, mam tutaj loada na tym, na... Boże, jak to się nazywało? Too many items, o. Więc tak, pierwsze co musimy zrobić, to zbudować portal do Netheru. Yy, pewnie zastanawiacie się teraz po co, skoro mamy mieć do tego komendę. Otóż nie po to, żeby z byle jakiego miejsca się teleport-, żeby teleportować się od razu po wejściu na, do gry, tylko jeśli już mamy portal. Jeśli zbudowaliśmy już portal, po prostu wchodzimy do niego, ale kiedy jeszcze nie jest odpalony, wciskamy F trzy i jak widzicie, pojawiają nam się kordy. Teraz wchodzicie sobie w obojętnie jaki program do pisania, na przykład notatnik. Ja właśnie do niego wchodzę, tylko wy tego nie będziecie widzieć, tutaj sobie dam niżej i tak, mo-, kordy mojego portalu to jest minus dwieście trzydzieści pięć, to jest oczywiście X, Y jest sześćdziesiąt osiem i Z jest minus trzynaście. Okej, i teraz y, chowamy F trzy, odpalamy portal, no i jest portal. No i teraz na przykład idziemy sobie, nie wiem, tutaj sobie idziemy, bla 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 bla. Tu coś tam szukamy, kopiemy. Na przykład, nie wiem, chcę sobie zbudować domek i chcę go ozdobić sobie netherrackiem, ale nie mam netherracka. No więc wpisuję sobie po prostu komendę, czyli slash T P minus dwieście trzydzieści pięć sześćdziesiąt osiem minus trzynaście. O, czekajcie, bo nie mam permisiw. Tutaj, o. Kurczę. dwanaście napisałem. Czemu dwanaście i pół? Miało być trzynaście. Tu napiszę czternaście, o.
Nie wiem, dlaczego tak wyszło, powinno być inaczej. No i jak widzicie, już y, tamtą komendą się przeteleportowałem. Bo tutaj mam jakiś błęd, że mnie, że napisałem trzynaście, przeteleportowało mnie na dwanaście. Jeśli chodzi o Z, no ale u was tak nie powinno być. Teraz to jest jedyny raz, gdy mi się tak zdarzyło. No ale jest taki jeden mały problem. Mianowicie, je, że na przykład jeśli jesteście w Netherze, oczywiście to wszystko działa tak samo, z tym jednym problemem, że jeśli na przykład zgubicie się, to ta komenda nie przeteleportuje was w to, tam samo miejsce, tylko przeteleportuje was na kordy, yy, w te, właśnie te kordy, ale w Netherze, więc będziecie mieli daleko od portalu, no ale wtedy wystarczy, że się zabijecie, tyle że stracicie swoje itemki. Więc nie polecam tego, no wiecie, że wystarczy tam y, tylko zobaczyć tam, y, tylko zobaczyć. <laughs> Boże. Mm, Game mode zero. Y, tylko wystarczy zobaczyć, na jakich kordach jest wasz portal w Netherze i to działa od razu. O, tu się pojawiłem koło mojego starego portalu. No, no więc to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że film wam się spodobał. Jeśli chcecie takich więcej, yy, ucieszyłbym się z łapek, wtedy widzę, że oglądacie te filmy, że podobają wam się moje triki. Nie obraziłbym się też, gdybyście dali mi suba, wtedy y, bylibyście na bieżąco z moimi filmikami i bylibyście, i szybko dowiedzielibyście się o kolejnym odcinku. Więc to by było na tyle. No, y, co by tu dużo mówić. Pa.